Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. W dniu wczorajszym słyszeliśmy o tym, że papież Franciszek opublikował list apostolski z okazji 150. rocznicy ogłoszenia świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. Wczoraj patrzyliśmy na Matkę Najświętszą, natomiast po Maryi, po Matce Bożej, żaden święty nie zajmuje w magisterium papieskim tyle miejsca, co właśnie święty Józef, oblubieniec Matki Najświętszej, mimo to, że tak mało jest o nim w Piśmie Świętym. Papież napisał w liście: moi poprzednicy pogłębiali orędzie zawarte w kilku danych przekazanych przez Ewangelię, aby wyraźniej podkreślić jego centralną rolę w historii zbawienia. Błogosławiony Pius IX ogłosił go patronem Kościoła katolickiego. Dokonał tego właśnie 8 grudnia 1870 roku. Czcigodny Pius XII przedstawił go jako patrona robotników, a święty Jan Paweł II jako opiekuna Zbawiciela. Ludzie przyzywają go jako patrona dobrej śmierci. W którymś z zakonów nie ma też świętego Józefa jako tego, który jest gospodarzem domów, pod którym często składa się to, co potrzeba, na przykład jednego ziemniaka, tak aby poprzez swoje stawiennictwo mógł przymnożyć więcej. Jak ktoś czyni takie proste gesty z wiarą, widzi, że takie pomnożenia też się dokonują. Dzisiejsze czytania i też ten list papieża Franciszka, Patris Corde, ojcowskim sercem, skłania nas do tego, żeby skupić się nad ojcostwem, zobaczyć to ojcostwo. Pierwsze czytanie bardzo pięknie ukazało nam ojcostwo Boże.
Widzimy Boga, który pyta przez proroka, z kim możesz mnie porównać? Kto może mi dorównać? Popatrz na moją moc, na moc stwarzania. Kto stworzył te gwiazdy, które widzisz? Jak wyjdziemy z kościoła, będziemy mogli wpatrywać się pewnie w niebo nasze lubelskie nad nami. I zadaj sobie pytanie. Widzisz, jaka wielka moc jest pod tymi gwiazdami, w tym stworzeniu, które jest. I zobacz, w jaki sposób ja jestem tym, który w swojej mądrości wiodę Izraela, w jaki sposób nie tylko opiekuje się tymi gwiazdami z mocą, ale w jaki sposób opiekuje się człowiekiem. Ojcostwo. Popatrz, w jaki sposób niosłem na pustyni właśnie człowieka, w jaki sposób opiekowałem się nim. Papież Franciszek w liście, który mówi o świętym Józefie, mówi też o Bogu wtedy, kiedy opiekował się przez Mojżesza Izraelem. I cytuję fragment z Powtórzonego Prawa. Widziałeś też i na pustyni, Pan niósł cię, jak niesie ojciec swego syna, całą drogę, którą szliście. To jest właśnie ojcostwo Boże. Bóg, który opiekuje się narodem wybranym. I ten piękny fragment, który słyszeliśmy wczoraj też, Ruch Światło Życie miał swoje święto bardzo często. Jak na oazy jeździłem, śpiewaliśmy taką pieśń, której słowa dzisiaj były w tym pierwszym czytaniu. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Pewnie znacie tę pieśń, piosenkę bardzo prostą. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Może Pan Józef na koniec zaśpiewa z nami. <laughs> Pewnie nie. Ale piosenka jest dobra, bo dodaje nam takiej otuchy. Czasami dobrze jest nucić sobie takie Boże treści w sercu, które nam przypominają o tym, że ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. I Ewangelia też mówi o tym ojcostwie Chrystusa. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, jeżeli jesteś utrudzony, obciążony, a ja cię pokrzepię. Czasami oczekujemy pokrzepienia. Natomiast tego, czego czasami nam brakuje, to jest właśnie tego zaufania Panu. Bo to nie jest tak, że wszyscy odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły i biegną bez zmęczenia. Właśnie nam potrzeba tego przyjścia do Boga, Jesteśmy dzisiaj wieczorem. Potrzeba przyjścia z naszą modlitwą, potrzeba otwartości. Adwent właśnie jest takim czasem, żeby być gotowym na spotkanie z Bogiem, żeby pokazać, tak Panie, chcę, żebyś przyszedł, żeby wołać Maranata. Tak często śpiewamy w Adwencie. Maranata, przyjdź Panie Jezu. Mówiąc o tym pragnieniu, które jest w nas. Przed Ewangelią było to słowo, że oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie, ci, którzy czekają. Błogosławiony jest ten i odzyskuje siły, otrzymuje skrzydła i biegnie bez zmęczenia, ten, kto zaufał Panu, ten, kto przychodzi do Niego. Jan Paweł II jakże często przychodził do swojego Ojca, tego niebieskiego, kiedy był na pielgrzymkach, czasami zmordowany całodziennym spotykaniem się z ludźmi, głoszeniem, przygotowywaniem, myśleniem, tu jakiś polityk, tu dobry człowiek, który ma serce otwarte dla rodziny i do tego trzeba podejść, i do tego. A on nocami chodził do Ojca, aby odzyskać siły i następnego dnia był świeży, gotowy, z sercem kochającym, niesfrustrowany, niezdenerwowany. Tajemnica miłości. Siostry Matki Teresy z Kalkuty rozpoczynają dzień od modlitwy, od Jezusa, od mszy świętej. Kończą modlitwą, kończą też adoracją Najświętszego Sakramentu. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. Przyjdźcie do mnie rano, przyjdźcie do mnie wieczorem. Ja was pokrzepię. I to jarzmo, które nosicie, zobaczycie, że jest jarzmem, które można nieść z Bogiem. To jest ojcostwo Ojca, które jest wobec nas, ojcostwo Boże, dla tych, którzy ufają temu ojcostwu. I na tej podstawie, też na podstawie tego ojcostwa mówimy o ojcostwie świętego Józefa, tego, który również jest tym ojcem dla nas. Papież Franciszek w swoim liście mówi i zaznacza polskiego pisarza Jana Dobraczyńskiego, który napisał książkę Cień Ojca i tam w formie powieści o życiu świętego Józefa mówi właśnie o takim cieniu Ojca i mówi, że postać Józefa, który w stosunku do Jezusa jest cieniem Ojca Niebieskiego na ziemi, osłania go, chroni, nie odstępuje od Niego, podążając Jego śladami. Józef robi to, co Ojciec Niebieski. Piękne porównanie. Osłania go, chroni, nie odstępuje od Niego, podążając Jego śladami. To, co w pierwszym czytaniu. Odzyskujesz siły, otrzymujesz skrzydła jak orły, biegniesz bez zmęczenia, bez znużenia idziesz, kiedy Bóg osłania cię cieniem. I to właśnie porównanie, jak Mojżesz też był takim Józefem dla Izraela, opiekując się tymi, którzy zostali mu powierzeni.
Józef był wielki nie tylko dlatego, że się urodził jako Józef, bo nikt ojcem się nie rodzi, ojcem się człowiek staje. I nie staje się nim jedynie dlatego, że wydaje dziecko na świat, pisze papież Franciszek, lecz ponieważ odpowiedzialnie podejmuje o nie troskę. Być ojcem oznacza wprowadzać dziecko w doświadczenie życia, w rzeczywistość. To jest prawdziwe ojcostwo. Za każdym razem, gdy ktoś podejmuje odpowiedzialność za życie drugiego, w pewnym sensie sprawuje względem niego ojcostwo. Bóg bierze odpowiedzialność za nas, dlatego sprawuje nad nami ojcostwo. Józef też wziął odpowiedzialność za Jezusa, stał się ojcem dla niego, nie tylko, no właśnie, ojcem tym, który się nim opiekował. Tam, gdzie nie było tego ojcostwa fizycznego, było to ojcostwo, o którym właśnie Franciszek pisze w swoim liście. I ostatnia myśl. Ojciec, ten niebieski nasz, jest ojcem czułym. Jezus widział w Józefie czułość Ojca, pisze papież, którego miłosierdzie ogarnia wszystkie jego dzieła. Zauważa, że historia zbawienia wypełnia się poprzez nasze słabości. Zbyt często myślimy, że Bóg polega tylko na tym, co w nas dobre i zwycięskie, podczas gdy w istocie większość Jego planów jest realizowana poprzez nasze słabości i pomimo nich. Ojciec czuły. Taka jest perspektywa ekonomii zbawienia. To musimy nauczyć się akceptować właśnie naszą słabość i nie bać się przychodzić do Ojca. Masz słabość wpisaną w ciebie. Ale Ojciec czuły zakłada, że będziesz przychodził do Niego, Mu zaufasz i odzyskasz siły. Jezus też wie w tej ekonomii zbawienia o naszych słabościach, dlatego otwiera się na nas i zaprasza: przyjdź. I ci, którzy przychodzą, przyjdźcie do mnie, mówi Jezus. Ci, którzy są utrudzeni i obciążeni, są pokrzepiani, bo Jezus doskonale te słabości w nas widzi. Niech zatem te dzisiejsze czytanie otworzy nas na to, abyśmy się zawierzali jeszcze bardziej ojcostwu Boga wobec nas, abyśmy zawierzali się Chrystusowi, który zachęca nas, żebyśmy przychodzili do Niego, ale też w naszych modlitwach, w naszej pobożności, abyśmy zawierzali się temu Ojcu, którym też jest święty Józef dla nas, bo 150 lat temu został ogłoszony właśnie ojcem Kościoła katolickiego, jest tym, który również czuwa i nad nami jako patron Kościoła powszechnego.